Nie wiem, czy to prawda, ale program AI do tworzenia obrazów DALL-E dostał zadanie. A programmer that tries to learn C++ for the first time. No i co? Mamy ludzi łapiących się za głowę. Dobra robota, DALL-E. A w dzisiejszym odcinku wzorzec SideCar IT w 1989. Czas start. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest odcinek na... Zapomniałem sprawdzić datę, więc dajcie mi sekundę, już sobie sprawdzam. Jeśli dobrze liczę, 26. Upewniłem się, że 26 to dzień. Tak, 26 to piątek, więc piątek, piątunio, piąteczek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Zaraz się zaczyna weekendzik. Mi się powoli zbliża urlop. Jak pamiętacie, w wrześniu jadę na urlop, mam na początku konferencję i ogólnie jest to termin dość zalatany dla mnie i dla Pomagierki, co powoduje, że we wrześniu będzie mniej odcinków. Praktycznie cały wrzesień będą dwa odcinki w każdym tygodniu. Wtorek, czwartek. Przepraszam, będzie mniej odcinków, ale pamiętajcie, jest dużo zaległych materiałów, więc jeśli dopiero odkrywaliście ITea Morning, możecie sobie przeglądać stare materiały, bo moim zdaniem sporo nie straciło na ważności, jedynie jakość nagrań jest gorsza. Więc skoro to wszystko przerobiliśmy, czas kontynuować nasz odcinek. Naszym pierwszym tematem na dzisiaj jest dyskusja na temat wzorca SideCar. SideCar to jest, no najlepiej prezentuję to obrazek. Mamy jakiś pojazd, motocykl i mamy przyczepkę dla naszego pasażera. Nie wiem, czemu to jest to Vespa z przyczepką, nie wiedziałem, że skutery mogą mieć takie przyczepki, ale widocznie mogą. I autor zaczął dyskusję od tego, że na internecie pojawił się temat, że ten wzorzec jest bardziej przydatny dla właścicielów platform niż deweloperów, którzy preferują biblioteki. No i autor nie do końca się z tym zgadza. Zaczął od wyjaśnienia wzorca SideCar. Prezentuje partię wzorców SideCar Ambassador. W dużym uproszczeniu, w moim zrozumieniu SideCar jest to kwestia architektury, czyli kiedy mamy możliwości, wyciągamy pewne funkcjonalności do osobnych procesów, które są niezależne i one rozwiązują, działają w pewnym sensie kompletnie niezależnie, dostarczając nam powiedzmy dodatkową funkcjonalność. Przyznam się, nie do końca rozumiem, czym to się różni od mikroserwisów, czy może mikroserwis jest w pewnym sensie jedną z implementacji Sidecara. Nie wiem tego, nie jestem pewien, dla mnie to bardzo przypomina na moim poziomie zrozumienia mikroserwisy, ale może czegoś nie łapię. Na przykład mamy tutaj sytuację taką, że jak ja bym to zrozumiał, w ramach Sidecara możemy zbudować system do logowania się i to mówimy i o logach, i na przykład jeśli chcemy system do autentykacji, on może działać jako sidecar, że po prostu przejście, prowadzenie nas przez zalogowanie się do aplikacji może dziać się w sidecarze.
Ambasador jest, no przyznam się szczerze, nie do końca zrozumiałem. Jeszcze raz. Similar to the sidecar pattern, the ambassador pattern is usually concerned with networking stack and very often used the proxy connection. Ok, czyli ambasador jest po prostu pośrednikiem. No i autor prezentuje tutaj poniżej pewne rzeczy. Jest to bardzo rozbudowany artykuł pokazujący różne zalety i wady ambasadora, tfu, sidecara. Nie będę przez nie wszystkie przechodził, bo wiadomo, to jest trochę, powiedzmy, dla mnie na tyle nowa rzecz, że nie potrafię się odnieść. Że mamy tutaj kwestię rzetelności działania, mamy kwestię security, że tak naprawdę dzięki temu, że to jest oddzielone, działa to w miarę bezpieczniej, z mniejszym wpływem na aplikację właściwą. No i także pozwala nam reusability. Tutaj mamy właśnie przykład z autentykacją, że mamy Anakina mówiącego do Padme, mamy trzy różne systemy w różnych językach i tak naprawdę wszystkie powinny używać tej samej logiki do autentykacji. I ktoś tam napisaliście sidecara, co nie? Co nie? Co nie? W każdym razie, co mnie najbardziej zaciekawiło, to jest kwestia właśnie zarządzania zasobami, bo jakby to powiedzieć, z tego, co rozumiem, on to pozwala lepiej sobie poradzić niż poradzić sobie właśnie z kwestiami właśnie zarządzania zasobami, bo przez to, że to jest oddzielny proces, jesteśmy w stanie go kompletnie wydzielić gdzieś indziej. No, rozumiem, że to ma wpływ na zalety i wady. Najważniejsze, autor sam podsumowuje, że jak każdy wzorzec ma swoje dobre zastosowanie, ma miejsca, gdzie się sprawdza, gdzie się nie sprawdza. Tutaj, jak w parę odcinków temu, jak przy okazji innych wzorców, przepraszam, zapomniałem sprawdzić kto, ale jeden z naszych stałych słuchaczy odnosił się do tego, że no, wzorców jest za dużo i nie powinniśmy znać wszystkich. Ja jestem zdania, że warto mieć jakieś pojęcie, że jakieś wzorce istnieją. Nie musimy ich zaimplementować, ale żeby mniej więcej być świadomości, co się ogólnie gdzieś na świecie dzieje, bo nigdy nie wiemy, kiedy nam coś się przyda. No, myślę, że to jest dość ciekawa rzecz, żeby gdzieś posłuchać, mieć świadomości, że może kiedy coś takiego istnieje. Nasz drugi artykuł jest o wiele dłuższy. Nie będziemy go w pełni analizować, bo przyznam się szczerze, jest to dość długi, rozbudowany artykuł, gdzie autor patrzy, jak działał cały biznes rok po moim urodzeniu. W 1989 jest to rok, w którym autor zaczął pracę i chcę nam trochę popowiadać, jak to wyglądało. Przyznam się, wiele z tych rzeczy brzmi trochę znajomo. Przyznam się wprost, jako dzieciak, który dojrzewał w latach 90., w początek lat 2000, na małej wiosce, gdzie tak naprawdę mój komputer w domu, mój komunijny komputer to był, jeśli dobrze pamiętam, drugi komputer w wiosce. I wiele tych technologii, o których tam w firmach już pewno istniały od jakiegoś czasu, dopiero u nas w Polsce się pojawiały dla użytkowników normalnych ludzi.
jest tutaj gdzieś wymienione. Oczywiście wiadomo, z tak starymi sprzętami jak on pracował, tutaj ja nie miałem do czynienia. No i autor zaczyna od tego, że zaczął pracę w biznesie, tak naprawdę jako tech writer, bo chciał zostać programistą, ale miał problem z znalezieniem pracy, a miał opcję, że albo do któregoś dnia znajdzie pracę, albo będzie musiał wracać w rodzinne strony, więc podjął próbę znalezienia pracy. No i zaczął jako tech writer, co mu się bardzo podobało i bardzo mówił dużo tutaj na temat, jak wtedy było cały biznes mały, ale jak dużo było tam super inteligentnych osób. I też, co mówię, że no tech writerzy pisali wtedy ogromne tomy dokumentacji, bo umieć użyć ich narzędzia z tamtych czasów nie było łatwe. To nie było tak, że wkładamy dysk, czy teraz pobieramy paczkę z internetu i to się instaluje. Przygody, jakie my mamy z konfiguracją tych wszystkich rzeczy obecnie, to jest nic w porównaniu z tego, co się działo w tamtych czasach. No i autor mówi, że internet już istniał, ale to, co on nazywa webem, czyli World Wide Web, www, nie istniało. No i tak naprawdę większość języków, które my pewno kojarzymy teraz, Java, .NET, JavaScript, Python, nie istniały. To, co wtedy było najczęściej używane, to C, C++, Fortran, Pascal, Ada, Perl, T, C, Lisp i COBOL. Z sześciu tych języków miałem do czynienia na studiach i nigdy więcej. To też pokazuje nam, jak czasami system studyjny jest zacofany. Znam parę osób, które mają do czynienia z COBOLem, bo pracują w różnych firmach bankowych. Perl jest bardzo ciekawym językiem skryptowym. Ja nie zapomnę, jak na studiach się śmialiśmy, że wrzucimy kota na klawiaturę, to dalej wyjdzie skrypt, który w Perlu zadziała i coś zrobi. No i autor mówi, że w tamtych czasach prowadzącym językiem OO był Smalltalk. Nie miałem do czynienia z Smalltalkiem, trochę nie słyszałem, ale zaznaczyłem to na żółto, bo mi się wydawało, że w tamtych czasach C++ już miał elementy obiektowości i zaczynał zyskiwać na popularności, a ci tak już drastycznie, ale może ja coś się mieszam. No i oczywiście jest to stare, dobre czasy, gdzie płaciło się za oprogramowanie raz, nie było modelów subskrypcyjnych. No i autor później idzie jeszcze przez wiele innych rzeczy. Jest to długi, rozbudowany artykuł, więc nie chcę przez wszystko przechodzić, ale zachęcam was do sprawdzenia. Zwłaszcza osoby młodsze. Ja wiem, że to może brzmieć, że po prostu dziadek, a wy jak macie teraz łatwo, ale czasami warto zobaczyć, skąd przyszliśmy. No i o, kliknąłem to, co trzeba. No i to wszystko na dzisiaj. Życzę wam miłego weekendu i dzisiaj popatrzyliśmy na to, czym jest sidecar i jak działał biznes dawno temu. Życzę wam miłego weekendu.